Cześć! Jestem Malwina. Oglądasz mój kanał, który powstał, by opowiedzieć Wam historię mojej choroby i udokumentować proces powrotu do zdrowia. Być może dzięki tym nagraniom uda mi się dotrzeć do osób z podobnymi objawami, które nie zostały jeszcze zdiagnozowane, a potrzebują pomocy.
Dla tych, którzy nie pamiętają lub dla tych, którzy dopiero teraz natknęli się mój kanał i nie wiedzą, z czym się zmagam, to tylko tak w roli przypomnienia. W odcinku trzecim dokładnie opisuję swoje objawy, w odcinku siódmym opisuję swoją diagnozę oraz to, z czym się zmagam. A tak w skrócie to cierpię na poważne zaburzenia układu immunologicznego oraz na chorobę autoagresywną. Mam w organizmie przewlekłe stany zapalne, uszkodzenia nerwów w nerwie czaszkowym, węchowym, a zatem coś w stylu gorączki głowy jest mi dobrze znane. Do tego nie mogę licznych rzeczy jeść. Wręcz lista produktów, które przyswaja mój organizm, jest bardzo krótka. Nie mogę stosować kosmetyków, żadnej chemii. Mam bardzo dużą wrażliwość na zapachy. Mam wyniszczoną błonę śluzową w narządzie górnych dróg oddechowych oraz uaktywnioną chorobę genetyczną, polimorfizm genu FUT2. Jak doszłam do diagnozy, możecie sobie posłuchać we wcześniejszych odcinkach całą moją tułaczkę po lekarzach oraz wstępne teorie na temat tego, co mi jest. Aczkolwiek ostatecznie pomoc przyszła od pani doktor z Zabrza, która współpracuje z francuskim Stowarzyszeniem Lekarzy. Wykonałam za jej pośrednictwem profilaktyczny bilans biologiczny, który prześwietla wszystkie układy w organizmie i tam dokładnie wyszło, co mi dolega, jak bardzo rozjechał się mój układ immunologiczny. Jest to tak zwana panorama układu immunologicznego. Badania zostały wykonane w Brukseli, próbki mojej krwi oraz moczu zostały tam wysłane. Wszystko odbywało się w dosyć długim czasie, było dosyć kosztowne. I jak przebiega proces leczenia, możecie sobie zobaczyć w każdym jednym moim odcinku, w którym z tygodnia na tydzień, z miesiąca na miesiąc opowiadam o tym, jak to wszystko wygląda i jakie są postępy.
Jak ciężko mi jest żyć, jak bardzo rzutuje to wszystko na moje życie, na moje relacje z rodziną, z ludźmi, jak zabrało mi to wszystko pasję oraz choroba zabrała mi 23 kg. Także wracam obecnie do życia, do funkcjonowania. Mam nadzieję, że na każdej jednej płaszczyźnie, że będę mogła kiedyś normalnie znowu jeść, pójść do fryzjera, pomalować się, zrobić sobie paznokcie. Czy tak będzie, to zapraszam. Zobaczcie sami, trzymajcie za mnie kciuki i zobaczcie, co było dalej. Filmiki są nagrywane, były nagrywane mniej więcej 2 miesiące wstecz. Dodaję je dopiero teraz, dlatego że nie od razu odważyłam się na publikację. Mam nadzieję, że z czasem nadrobię taką ilość odcinków, bo mam w zapasie jeszcze kilka filmów bardzo istotnych i będę mogła dojść do jakiegoś takiego momentu, że będę nagrywać już na bieżąco. Także zobaczcie, jak to wszystko wyglądało krok po kroku. 2 dni temu byłam na wizycie u pani doktor i czuję taki trochę słodko-gorzki smak. Ponieważ okazuje się, że przegrywam walkę z autoagresją i niestety dopóki nie przyjdzie szczepionka, za wiele się w moim życiu nie zmieni. Okres hodowli to 7 tygodni, więc gdzieś za tydzień powinna zakończyć się hodowla. Także szczepionkę gdzieś dostanę dopiero za 2 tygodnie. Na ten moment nie mogę wprowadzać żadnych nowych pokarmów, dlatego że wcześniejsze próby zakończyły się zbyt silnymi reakcjami organizmu. Więc żeby nie rozdrażniać i nie osłabiać osiągniętych już na ten moment efektów, które się podziały na plus w organizmie, to mam z wprowadzania produktów nowych po prostu zrezygnować. I tak wszystkie kończyły się po prostu porażką, także rozczarowanie moje było o tyle większe i frustracja, że liczyłam na to, że już będę mogła cokolwiek więcej jeść, a z każdym jednym razem okazywało się to porażką, także z jednej strony będę się czuć trochę bezpieczniej, że po prostu nie mogę i koniec i nie będę za każdym razem przeżywać porażki tak naprawdę. Także na ten moment mam przez 2 miesiące jeszcze żyć tak jak dotychczas.
Ciężko było mi to usłyszeć, że przez 2 miesiące nic się jeszcze takiego spektakularnego nie zmieni. A 2 miesiące to jest taki okres czasu, jak pani doktor to ujęła, że ta moja cytotoksyczność wejdzie po prostu już na inny poziom. No i plus, że dodatkowo już będę w trakcie zażywania autoszczepionki. Ale co jest istotne, gdzieś tam cały czas nastawiłam się, że okres mojego powrotu do zdrowia będzie wynosił 9 miesięcy, tyle ile mam zażywać cytokiny. Te 2 dni temu pani doktor rozwiała moje wątpliwości, dlatego że 9 miesięcy zajmie nam odbudowanie układu immunologicznego, a walka z chorobą autoagresywną zajmie nam rok czasu od momentu zażycia pierwszej dawki autoszczepionki. Także przy dobrych wiatrach będę zdrowa w październiku przyszłego roku. I niestety nie da się tego przyspieszyć ani zmienić. Wiadomo, że na pewno już wcześniej będę czuła się na tyle lepiej, że będę mogła wrócić do pracy. Nie wiem, kiedy to będzie, czy to będzie okres pół roku, czy nie mam zielonego pojęcia. Także na ten moment nie pozostaje mi nic innego jak czekać, ale zamierzam ten czas dobrze wykorzystać, żeby nie siedzieć i czekać, aż będzie lepiej, tylko skoro już trochę czuję się lepiej, bo ten układ immunologiczny już jest odbudowany od 1,5 miesiąca, więc mam trochę więcej sił, odzyskuję trochę jasność umysłu i tak dalej. Także będę trochę poszerzać horyzonty. Zaopatrzyłam się w kolejne puzzle, żeby ćwiczyć po prostu mój umysł, moją koncentrację. A co dalej, to mam na to też inne pomysły i o tym się z Wami na pewno podzielę.